Widzowie, jak ja sobie robię nasze piękne S B C na następną kartę dziewięć dziewięć, chcę wam powiedzieć, że jak że już wczoraj osiągnąłem to, że miałem wszystkie karty dziewięć dziewięć. Tak, wczoraj. Wytradowałem się za Pele. Zidana mi odjęło, nie wiem czemu, ale już go mam. I jest już yy, De Bruyne level up, bo da się zrobić na jego zadanie. No i tak sobie teraz myślę, może dzisiaj będą nowe karty rano. No i są nowe karty, no i właśnie jest następna karta dziewięć dziewięć i dlatego to robię. To bardzo fajne osiągnięcie. Dwóch Neymarów. Mamy Ousmana Dembele. Bierzemy. No bo w sumie nie, bo on jest dobry. Nie usunąłem tamte, dobra. A sobie robię, widzimy się, jak to zrobię.